Witajcie moi drodzy, z tej strony llbki w dość wyjątkowym filmie, na który nie jestem gotowy i chyba nigdy nie będę, bo sama jego treść również nie jest łatwa. Tak więc jeszcze raz, jestem llbki. Nie. Jestem, mam dwadzieścia trzy lata i od dziesięciu lat regularnie tworzę materiały na platformie YouTube. Kim jest llbki? Czy to tylko maska? Forma? Nie do końca. Ja jestem Lipkim, ale llbki nie jest mną. Jak to możliwe? Otóż osoba, którą zazwyczaj widzicie na ekranie, która jest narratorem czy też prezenterem wydarzeń w gameplayach, to ja, ale okrojony. Okrojony z bardzo wielu negatywnych doświadczeń, myśli, czynów. Ogólnie rzecz biorąc znacznie bardziej pozytywna postać, która mimo bycia blisko mnie wiele rzeczy ukrywa. Przez cały okres twórczości ja jako ja pojawiłem się rzeczywiście zaledwie kilka razy. Kojarzycie film Zwątpienie, który przynajmniej kilka osób wyśmiało? To był jeden z przebłysków prawdziwego twórcy, a nie jedynie prezentera. Prócz tego prawdziwe złamanie iluzji wiecznie śmieszkującego czy próbującego udawać w miarę inteligentnego człowieka zdarzyło się może siedem razy i najprawdopodobniej nikt o tym nie wie, bo zwyczajnie żadna osoba tego nie zobaczyła. Pierwsze z nich miało miejsce podczas sceny samobójstwa Sayori w Doki Doki, chociaż w odróżnieniu od pozostałych wydarzeń była to reakcja związana z jakiegoś rodzaju traumą? Nie wiem, czy to odpowiednie słowo. Drugi taki przypadek natrafił się podczas gameplayu z gry The Cat Lady, gdzie z pewnych powodów zacząłem opowiadać więcej niż powinienem. Trzecia sytuacja przydarzyła się przy zakończeniu What Remains of Edith Finch, które nagle spowodowało spory szok emocjonalny, mimo że do tej pory sam nie wiem dlaczego zareagowałem aż tak silnie, gdyż wcześniej właśnie świadomość nagrywania mnie przed tym powstrzymywała. Kolejne dwa takie wydarzenia wyszły przy okazji gameplayu z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jedno na dość wczesnym etapie gry podczas rozmowy z pewnym problematycznym policjantem, gdzie tak jak wcześniej zacząłem mówić trochę więcej niż chciałem, drugie natomiast przy samym zakończeniu gry. Dwa takie momenty będą poza chronologią, ponieważ nie pojawiły się w gameplayach. Mówię tutaj mianowicie o wspomnianym już filmie Zwątpienie oraz Brzydkiej Szesnastce. Jak można dość prosto zauważyć, niemal wszystkie te wydarzenia miały miejsce w ciągu ostatniego roku. Zauważyłem tę dość niepokojącą tendencję i po dość wielu przemyśleniach oraz analizie aktualnego stanu kanału zdecydowałem się, bym to tym razem w pełni ja poprowadził ten materiał. Muszę przyznać, że wiele moich słów może brzmieć tutaj okropnie nie fair w stosunku do widzów, czy można wręcz będzie zarzucić mi sporo w kontekście roszczeniowości, pretensjonalności, ignorancji czy postawienia się w roli ofiary, ale postaram się, żeby materiał oddawał jak najdokładniej moje odczucia oraz opisał jak najwięcej procesów myślowych, przez które przechodzi moje spojrzenie na aktualną sytuację.
O początkach i różnych dość suchych wydarzeniach już wiecie z filmu na siedmiolecie, jednak pod tą wierzchnią warstwą dzieje się dużo więcej. Zacznijmy więc może od motywacji, która prawdopodobnie przekreśli jakąkolwiek wiarygodność moich słów i nastawi was bardzo negatywnie do reszty materiału.
Ale chyba to właśnie o zarzutach względem samego siebie chciałbym porozmawiać najpierw.
Jak można wywnioskować z mojej twórczości, filmów, materiałów i wypowiedzi, uwielbiam gry. Jest to moja pasja i dzielenie się nimi pod postacią llbka jest czymś, co chcę i lubię robić. Pod tym kątem moje nastawienie się nie zmieniło, jednak nigdy nie powiedziałem, co było pierwotnym powodem rozpoczęcia działalności na YouTube.
A gdy nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze.
Jako że w mojej rodzinie było raz lepiej, raz gorzej, a trzynastoletni ja widziałem, jak wyglądała sytuacja w domu, bardzo chciałem pomóc finansowo. Mimo świadomości, iż nie dam rady zarobić na opłatę rachunków czy wyżywienie, chciałem móc odciążyć mojego ojca finansowo chociaż na tyle, aby zarobić na własne potrzeby. Stąd postanowiłem połączyć pasję do gier z ewentualnym zarobkiem, a zachłyśnięty możliwościami, jakie YouTube dawał już wtedy, zdecydowałem się tworzyć. Z czasem jednak odczuwałem coraz większą frajdę z samego nagrywania i dzielenia się filmami, a sytuacja finansowa stała się znośnie stabilna. Jednak im dłużej to robiłem, tym bardziej zauważałem, jak źle wypadam na tle pozostałych twórców. Postanawiałem wtedy, że będę starał się bardziej i tworzył więcej oraz lepiej. Myślałem, że jeśli content mojego kanału będzie rozległy, to łatwiej trafię do większej liczby odbiorców. Problem w tym, że więcej i lepiej przy braku finansów oznaczało, iż nawet jeśli będę do tego dążył, to ostatecznie odrzucała będzie jakość samych materiałów. I tak rozpoczęła się moja pogoń za perfekcją. Pieniądze nadal nie miały dla mnie znaczenia, chociaż miałem nadzieję, że grosze, które otrzymam z reklam, z czasem pozwolą na zakup nowych gier lub jednego czy drugiego drobiazgu mającego szansę na poprawę na przykład jakości dźwięku lub nagrywania z kamerką. Jednak aż do połowy dwa tysiące osiemnastego roku byłem bardzo ograniczony pod kątem sprzętowym i dopiero po przeprowadzce zaliczyłem ogromny skok jakości.
Ale czy to nie było za późno?
Furtka finansowa, która otworzyła się dość szeroko, jednocześnie była bardzo zgubna, dlatego że coś, co uważałem za największy problem kanału po niemal pełnym załataniu, okazało się nie być przyczyną wszystkich wydarzeń, które miały miejsce do tej pory. Próbowałem dalej. Nazwy filmów, miniaturki, więcej różnych gier, inne platformy. To wszystko zabierało coraz więcej czasu i pieniędzy. Ostatecznie furtka, która była otwarta, zamknęła się po wypuszczeniu mnie, a ja trafiłem pod pociąg zwany rzeczywistością. Można powiedzieć, że tak długo jak myślałem, iż ogranicza mnie furtka finansowa, nie sądziłem, że istnieją większe problemy od niej. Żeby ubrać moje słowa w liczbę, rok dwa tysiące dziewiętnasty to straty rzędu dziesięć tysięcy złotych, rok dwa tysiące dwudziesty to prawie dwadzieścia pięć tysięcy, a do chwili obecnej w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym straciłem siedem i pół tysiąca. Wliczam to wszelkie wydatki na kanał, prąd, różnice w cenie pokoju, który muszę wynajmować, by mieć miejsce na nagrania i... Cóż, po prostu mnie to przerosło.
Bez względu ile bym w to nie wkładał, jest to skarbonka bez dna, która przekracza moje możliwości. Wracając do metafory z furtką, to tak jakbym wyszedł, ale był przypięty łańcuchem do czegoś, co zwyczajnie nie zmieściło się przez nią, a następnie został rozjechany przez rzeczywistość. Skoro jednak wiecie już, co było pierwotną motywacją, czas na... czas. Problem, o którym mówiłem, myślałem, w kierunku którego zmieniałem całkiem sporo, ale który jednocześnie z czasem jedynie rośnie.
Właśnie przez pogoń za jakością.
Każdego dnia, bez względu czy mam studia, czy pracuję na pełen etat, kanał i opiekowanie się nim, moja twórczość to od sześciu do czasami osiemnastu godzin dziennie, siedem dni w tygodniu, praktycznie dwanaście miesięcy w roku. Czy to jakkolwiek kontrastuje z fragmentem o pieniądzach? Nie wiem. Traktuję YouTube'a jak pracę i nie zrozumcie mnie źle, to moja pasja, ale wyznaczyłem sobie pewne cele, które realizuję z dnia na dzień albo z tygodnia na tydzień. Wyznaczyłem sobie pewne ramy, których się trzymam, ilość materiałów, która musi się ukazać na kanale każdego dnia, wszystko z szacunku dla oglądających, aby nie zawieść ich oczekiwań.
Ale o czym ja w ogóle mówię?
Kolejny z paradoksów, który widzę w samym sobie, a którego nie potrafię rozwiązać. Tworzę, ale dla kogo? Czy ktokolwiek ma wobec mnie oczekiwania? W sumie można powiedzieć, że dla absolutnie nikogo i nikt nie stawia mi poprzeczki na tym poziomie, więc czemu? Chyba po to, żeby coś udowodnić, by pokazać, że dla mnie to coś więcej niż głupie filmiki, że chcę się tym dzielić, że uwielbiam to robić.
Ale komu ja chcę to udowodnić, skoro ostatecznie nikt tego nie obejrzy?
Nie wiem, może to tylko ambicja. Ambicja, która doprowadziła mnie do pracoholizmu, do etapu, w którym łatwiej mi ograniczyć się do jedzenia spaghetti z puszki przez półtora roku, byle móc dalej tworzyć, byle móc jeszcze zwiększyć jakość, byle kupić kolejną rzecz, która pomoże w rozwoju. Fakt, że widzę, jak bardzo wyniszcza mnie to fizycznie, w żaden sposób nie sprawia, że chcę od tego odejść, bo najwyraźniej
Cenię to bardziej niż swoje życie i zdrowie.
w sumie, gdyby tego brakło, nie miałbym już niczego. Dzisiaj nie potrafię już nawet grać bez nagrywania. W mojej pogoni starałem się, by nie iść po trupach, by nie krzywdzić nikogo, by pozwolić odejść tym, którzy nie będą w stanie zaakceptować drogi, którą wybrałem. Ostatecznie zostałem w tym wszystkim sam. Jakkolwiek nigdy nie posiadałem zbyt wielu bliskich mi osób, tak teraz w mojej walce pod kołami pociągu zostałem naprawdę całkiem sam. I ma to sens, bo kto niby chciałby rzucać się pod pociąg dobrowolnie wraz z zaślepioną osobą, która przeoczyła torowisko.
Samobójca.
Może byłem w tym wszystkim jednym, może drugim, a może obiema tymi osobami jednocześnie? Nie wiem. Może wiedziałem, co się stanie i gdzie rzeczywiście leży problem, ale ukrywałem to przed samym sobą. Może przejrzałem na oczy nieco za późno. Może to właśnie spory szok był mi potrzebny do tego, żeby chociaż zobaczyć, co robię, bo ostatecznie niczego to nie zmieniło. Maska. Wiecie, jakie to uczucie w jednym momencie dowiedzieć się o zdradzie najbliższej osoby albo o śmierci innej, a w kolejnej musieć już nagrywać, bo trzeba mieć materiały na kolejne dni?
Ja nie pamiętam.
Ale potrafiłem odciąć się od tych uczuć na chwilę, przybrać sztuczny uśmiech tylko po to, by wyprodukować kolejne filmy, których nikt nie obejrzy, nie doceni. I tak, gdy nie pozostał już nikt, zapadłem się jeszcze bardziej w pracoholizm. Sam nie rozumiem, czy to uzależnienie pcha mnie dalej, czy to motywacja, którą jakimś cudem znajduję w sobie każdego dnia, powtarzając, że to moja pasja, że chcę to robić i będę to robił bez względu na cenę, jaką poniosę. Byle nikt nie musiał przez to cierpieć. Cierpienie. Wiele osób uskarża się na hejt, na komentarze, które bolą, ale ja tego nie czuję. Dlaczego ma mnie obchodzić komentarz bez jakiejkolwiek wartości merytorycznej albo wskazujący fakty? Cztery ostatnie odcinki i zero wyświetleń X D. dziewięć lat, głupi filmik, dwieście siedemdziesiąt wyświetleń X D, co za przegryw. To są rzeczy, które widzę codziennie i sam taki komentarz nie wnosi absolutnie niczego. Nie wskazuje mi niczego nowego. To, co jednak jest demotywujące, to fakty same w sobie. Praca dzień w dzień i zobaczenie, że każdy kolejny film był wyłączany po dziewięciu, siedemnastu, dwudziestu sekundach.
W kółko to samo.
Pogoń za jakością, brak postępu, zawód. Zawiodłem osoby, które kiedyś mnie wspierały. Nawet jeśli już ich nie ma, to chciały, żeby mi się udało. I wstyd mi, że mimo tego wsparcia nie doszedłem do absolutnie niczego. Doszło do absurdalnej sytuacji, gdzie wstydzę się powiedzieć, czym się pasjonuję, co robię. Poznając nową osobę, nie umiem otwarcie przyznać, że jestem youtuberem, bo boję się. Boję się pokazać komuś, że lata ciężkiej pracy każdego dnia są bezowocne. Boję się bezpośredniego otwarcia z tym przed kimś i usłyszenia kolejny raz tego, co sam ciągle myślę. Nie umiem się przyznać, że wszystkie moje projekty, praca, montaż, realizacja pomysłów to jedno wielkie g-.
Że to wszystko na nic i że nic nie osiągnąłem.
Mimo tego, że staram się być szczery, boję się znowu zawieść oczekiwań. Wstydzę się też kilku sytuacji, które miały miejsce przez ten czas, kilku materiałów, gdzie powiedziałem coś, z czym zupełnie się teraz nie zgadzam, czy głupiej dramy, która kosztowała mnie aż za dużo czasu i nerwów. I po co to wszystko? Po co te próby bycia dla wszystkich? To jedna z tych przeszkód, które przez tak długi czas odrzucałem. Tak jak przyjaciel wszystkich jest niczyim przyjacielem, tak ja, próbując tworzyć dla wszystkich, stworzyłem kanał dla nikogo. Cały czas starałem się być tylko tłem, dodatkiem do gry, którą przechodziłem, zapominając, że ludzie powinni przychodzić dla mnie, nie dla produkcji, a gdy już to zauważyłem, stałem się okrojoną wersją siebie. Wersją, która ponownie była dla wszystkich i chociaż niezbyt sztuczna, ostatecznie nie przyciągnęła nikogo. Więc może to charyzma, wygląd, głos.
A może sama treść.
Chyba przez ten cały czas wypierałem też fakt, że jestem tylko jedną z dwudziestu, może nawet trzydziestu tysięcy osób w Polsce, które tworzą ten sam content.
Próbowałem wyprzeć świadomość, że będąc tak mało charyzmatyczną postacią, ludzie nie przyjdą do mnie obejrzeć tej samej gry, którą nagrał już ktoś inny. Bo i po co? Przecież tak łatwo nagrywać, prawda? Przecież gameplaye to nic kreatywnego, tylko rzucanie y, a i och przez pół godziny. <laughs> Można zrobić taką kompilację i oprzeć się na tym, celowo pomijając ciekawsze momenty narracji. Bo przecież spontaniczne wymyślanie tematów, rozwijanie myśli czy drobnego elementu gry i przeistaczanie tego w dłuższą wypowiedź to żadna kreatywność. Przecież każdy to potrafi.
Prawda?
A może to moja niechęć do reklamowania się, do chamskiego wciskania się wszędzie krzycząc hej, zobaczcie co robię. Bardzo nie lubiłem tego podejścia i teraz, nawet gdybym chciał to zmienić, nie jestem w stanie.
Powstydzę się przyznać do tego, co robię.
Zabawne są te pętle w mojej wypowiedzi. Wszystko łączy się w punktach, które zaciskają się i tworzą nić, albo węzeł gordyjski, którego najprostszym rozwiązaniem byłoby przecięcie w pół. Ha. Chyba jestem zbyt uparty, co? Nadal klęczę, próbując go rozplątać, bo zależy mi, by ta nić Ariadny pozostała w całości. Ale z każdą pętlą pojawiają się kolejne sploty. Rzeczy, na które potrzebuję czasu, kontaktów, jeszcze większej ilości pieniędzy. Przeszkody, które są jak wagony pociągu, który w tym wszystkim nazwałem rzeczywistością. Przeszkody, których z mojej obecnej pozycji nie mogę odpiąć, ominąć. Bo może i mógłbym przerzucić się na streamy, których nie lubię, ale kto zapłaci dwadzieścia pięć lub sześćdziesiąt tysięcy za dociągnięcie odpowiedniej infrastruktury sieciowej do mojego wynajętego pokoju?
Nikt.
Na co mi pieniądze, skoro aktualnie trzeba być pierwszym, który nagra daną produkcję, bo inaczej nie trafi się do szerszego odbiorcy? Może to szukanie kozła ofiarnego, może usprawiedliwienie samego siebie, ale brak dostępu do przedpremierowych wydań gier, konieczność siedzenia kilku nocy bez snu, żeby dostać nową konsolę, dzięki której poszerzą się moje możliwości, czy czekanie w kilkunastomiesięcznych kolejkach, by znowu móc brać udział w pogoni za jakością, wcale mi nie pomagają.
Wręcz przeciwnie.
Obwiniam się o to, że nie udało mi się niczego osiągnąć do tej pory, że przez to zaczynam coraz bardziej wypadać z obiegu i poprzednie przeszkody okazują się ledwie progami w porównaniu z torami, z którymi zderzam się wpadając pod koła. I tak patrząc w swoje odbicie na powierzchni metalowych szyn widzę człowieka, który znowu z podkrążonymi oczami po dwóch godzinach snu wstaje, żeby zrobić to, na czym mu tak zależy.
Ale to tylko obraz przeszłości i bardzo szybko zanika.
Po chwili pojawia się nowy i pyta, dlaczego przez ten cały czas myślałem tylko o sobie. Przecież jest tyle innych osób, które też tworzą latami, nie osiągają popularności, ale nie marudzą tak jak ja.
Przecież są takie osoby jak Veromanek, Isayuki i wielu, wielu innych. Niektórzy ukryci w miejscach, których nie zobaczę, inni widoczni na chwilę, a za moment znikający w przestrzeni. Czy te osoby są gdzieś pod tymi samymi kołami? Nie wiem, ale cieszę się, gdy kolejni twórcy ratują się z tej sytuacji bez wyjścia, czy to wypadając obok torów, czy rozwiązując węzeł i idąc dalej z bagażem doświadczeń i swoją nicią przy pasie. Pomimo bycia uczestnikiem wyścigu cieszę się za każdym razem, gdy widzę, że komuś, kto ciężko pracował, udaje się przebiec ten kolejny krok, dojść kilka metrów dalej, chociaż ja stoję w miejscu. Autentycznie cieszyłem się, gdy na moich oczach rosły kanały Corleya, Staszka i innych, którzy wkładali w swoją twórczość pasję i serce. Albo ludzie, którzy zaczynali bieg, gdy ja byłem tu, gdzie nadal jestem, a teraz są daleko przede mną. Bez względu na to, czy stracę ich z widoku, czy zawsze będą migotali na horyzoncie, będę kibicował każdej z osób, która robi to, co kocha.
Ale zarazem cholernie boję się zostać w tym samym miejscu na stałe.
I powoli odczuwam zmęczenie, bo wkładając całą swoją siłę, nadal nie mogę wykonać jednego kroku naprzód. Ale nie chcę się wycofać. Jeszcze nie teraz. Potrzebuję tylko trochę odpocząć. Wciąż będę próbował przejść naprzód, ale nic mi po zerwanych mięśniach. Dlatego nieco zwolnię. Ale czy można zwolnić, jeśli w rzeczywistości nie porusza się wcale? A może poruszyłem się tylko w innym kierunku niż chciałem? W końcu przez moją karierę przewinęło się kilka przeróbek, kompilacje, trzy klipy muzyczne dla raperów, wykład na uniwersytecie i eksperyment z gościnnymi występami jako pseudopoeta. Kilka kanałów, które zatrzymały się wraz ze mną albo idą dalej niezależnie ode mnie. Czy w takim razie należę do drużyny stworzonej z własnych klonów, gdzie każdy próbuje uczestniczyć w innej dyscyplinie? Takie samotne igrzyska olimpijskie, gdzie wyczerpanie jednego klona wpływa na kondycję pozostałych. A może zamiast się ruszać, zatrzymam się i zacznę świecić jak lampa, czy raczej znak ostrzegawczy.
Nie idź tą drogą. To ścieżka do zatracenia. Jeśli jednak chcesz, droga wolna. Jestem tylko symbolem.
Bo czy chciałem stać się kiedyś czymś innym albo kimś innym? Czy chciałem być autorytetem?
Chyba tak.
Chciałem pokazać, że ciężka praca prowadzi do sukcesu, że jeśli rzeczywiście żywisz pasję do danej rzeczy, inni ludzie to docenią. Ale zamiast autorytetem stałem się przestrogą. Zwykłym znakiem, który jest przykładem na to, że ciężka praca wcale nie popłaca i nie warto iść moimi śladami. Zarazem jestem zawodem dla samego siebie, bo wiara w siebie przez te wszystkie lata, chociaż podkopywana, nigdy nie wygasła. Sądziłem, że powoli wtaczając swój kamyczek na górkę nie skończę jak Prometeusz. A teraz jestem przez ten kamyczek miażdżony, bo przeliczyłem własne siły. A może to znowu koło pociągu. Ale jestem zbyt uparty, prawda? To jeszcze nie pora, by się zatrzymać.
Jeszcze chociaż parę lat, a potem kto wie ile wagonów zostało i jak ciężkie są, albo jak długo kręgosłup moralny i psychiczny wytrzyma nacisku, pod który się rzuciłem. Kręgosłup moralny.
Ale on przecież poddał się dawno temu.
Złamał się wielokrotnie, pękając przez ten cały czas krąg po kręgu. Donaty, Patronite, animacje zachęcające do wspierania.
Czysta hipokryzja.
A jeszcze cztery lata temu zarzekałem się, że nigdy tego nie zrobię, bo nie chcę, żeby widzowie wydawali na mnie swoje ciężko zarobione pieniądze.
I na szczęście nie wydali.
Przynajmniej nie muszę czuć się zobowiązany, chociaż może powinienem. Przecież wsparcie pojawiało się w formie gry raz na kilka miesięcy. No tak. Więc bez względu na to, że wydałem wielokrotnie więcej na różnorakie rzeczy, które rozdałem, i tak ostatecznie powiedzą mi, że nie spełniłem oczekiwań. No tak, zabrałem wolność ludziom, usuwając ankiety. Co z tego, że nie oglądali filmów, na które sami głosowali. Przecież nigdy nie wyciągnąłem ręki do widzów, prawda? Zabawne, jak wiele serii, które miały być prowadzone z ich aktywnym udziałem, zostało porzucone, bo nikt nie oglądał nawet zwykłych filmów.
Ale o tym i tak nikt się nie dowie.
Ostatecznie to ja jestem tym złym. Zdecydowałem się nagrywać to, na co miałem większą ochotę, bo sądziłem, że w ten sposób moje zaangażowanie będzie większe i zaciekawi ludzi.
Jak bardzo się myliłem.
To nie miało znaczenia. Było tylko punktem na liście zadań w wyścigu, w którym przegrałem. Ale czy kiedykolwiek chciałem wygrać? Czy kiedykolwiek chciałem być pierwszy? Nie. Miałem swój cel, wynik, który nadal jest daleki od co rusz lepszych rekordów, ale pozwoliłby mi poczuć, że osiągnąłem coś. Taki...
Symbol.
Czy może właśnie to jest osiągnięcie? Zostanie symbolem porażki. Czy nieświadomie dostałem to, czego chciałem, ale nie potrafię tego docenić? Nie wiem. Wiem tylko, że odpowiedzi przyniesie przyszłość. W sumie, skoro nikt tego nie ogląda, to dla kogo tworzę ten film? Może po to, żeby opowiedzieć historię. Może dlatego, że chcę...
Przestrzec ludzi przed popełnieniem tego samego błędu.
Ale czy to, co robię, to błąd? Może po prostu chcę, by dotarło to do tych, którzy i tak nie zainteresują się resztą twórczości, a w tym wszystkim chodzi o przekaz. Albo o zwykłą potrzebę świecenia jak neon, by ktoś zauważył to wszystko. Albo usłyszał tę samą, zdartą przez igłę zapętloną płytę winylową, której dźwięki przez chwilę zagrają w ogromnych kolumnach, a potem wygasną. Nie wiem.
Zastanawiałem się też, komu powinienem podziękować za tę podróż, bo w końcu każdy dziękuje widzom, bliskim czy innym osobom, które takiego twórcę wsparły, a ja...
Nie mam już komu dziękować.
Ostatecznie wszystkie bliskie mi osoby nie żyją albo odeszły i już tego nie zobaczą. Więc jaki w tym sens? Jestem im wdzięczny, ale czy to nie będą kolejne słowa wypuszczone w eter? Czy chciałbym, żeby te osoby zobaczyły, jak bardzo upadłem? Po ich stracie stałem się swoim najgorszym wrogiem, materialistą. Ale czy to efekt, czy wybór, którego dokonałem, żeby nie ranić innych? A może to bardziej skomplikowane? Może właśnie dlatego stałem się symbolem, który ludzie będą omijać. Wybór. Ale to jeszcze nie miejsce na te przemyślenia. Nie czas. Zresztą to i tak już trzeba się żegnać. Tak więc do zobaczenia następnym razem.
Porażka. Rozdział dziesiąty.